Rozpoczęcie roku szkolnego w Szkole Podstawowej nr 3 w Bolesławcu zbiegło się z otwarciem nowego, funkcjonalnego kompleksu boisk.
Cieszy nas bardzo, ponieważ będziemy mieli wspaniałe zaplecze sportowe na miarę XXI wieku. A to też przyczyni się do tego, iż nasi uczniowie na pewno będą coraz lepiej pod względem tężyzny fizycznej i na pewno będą zdobywać liczne nagrody w zawodach sportowych.
Bardzo dobrze zaprojektowane, bardzo dobry wykonawca i warte każdej złotówki zainwestowanych tu pieniędzy. To jest czwarty taki kompleks boisk w naszym mieście, nie licząc oczywiście drobniejszych, zwłaszcza placów zabaw przy przedszkolach, bo przypomnę, że we wszystkich przedszkolach wykonaliśmy place zabaw, ale ten kompleks jest wielofunkcyjny, powinien być otwarty. Zachęcam wszystkich mieszkańców osiedla do korzystania z niego.
Sportowy kompleks powstał w niecałe 4 miesiące.
W maju rozpoczęły się prace budowy boiska. Wtedy w momencie, jak jeszcze trwały zajęcia sportowe, ale było to tak wspaniale zorganizowane przez firmę Ziembud, że w ogóle tego nie odczuliśmy. Później wakacje, 2 miesiące, nie było dzieci, było bezpiecznie. No i koniec sierpnia oddanie obiektu.
Jesteśmy dumni, że to właśnie przy naszej szkole i z myślą o nas, młodych sportowcach, powstał kompleks boisk sportowych.
Inwestycja pochłonęła około 1 200 000 złotych. Cała kwota pochodziła z budżetu miasta.